Cześć. Boisz się kleszczy? <laughs> Ja też. Jako mama trójki maluchów wiem, jak stresujące mogą być te małe, niewinne wypady na rower, spacer do lasu, bo gdzieś z tyłu głowy zawsze się czai ta jedna myśl. A co jeśli złapią kleszcza? <laughs> Dlatego od kilku lat codziennie rano, zanim dzieciaki wyjdą do przedszkola, delikatnie pryskam je mieszanką na kleszcze, komary. Jest to mieszanka z olejków eterycznych, którą sama przygotowuję. Wychodzi to naprawdę taniej niż te gotowe mieszanki i przynajmniej wiem, co mam w środku. Po południu, jeżeli wychodzimy jeszcze raz na rower, to tak samo też pamiętam jeszcze raz i gdzieś tam pryskam, żeby ta ochrona była. I przyznam, że póki co stuprocentowa skuteczność, nigdy nas nie zawiódł. A co więcej, mieliśmy taki jeden przypadek, że córeczka wróciła z kleszczem, ale wtedy ja zapomniałam ich popryskać i najgorsze jest to, mam dla siebie wyrzuty, bo dzieciaki nawet mi przypominały, mamo, pryskamy, gdzie jest ta mieszanka? I ja mówię, tak, tak, już idę. No i coś robiłam i zapomniałam, naprawdę. Całe szczęście, że z tego nic wtedy nie było, bo naprawdę miałam wyrzuty do siebie, byłam taka zła na siebie, że zapomniałam. I od tej pory naprawdę staram się już pamiętać o tym, nawet ich uczę, przypominajcie mi, mówcie mi, bo że to jest ważne, tym bardziej, że naprawdę my mieszkamy w terenie wokół lasu. Obok są lasy, łąki, w przedszkolu też mają ogród, są drzewa, jeździmy często do lasu, naprawdę nasze dzieciaki są narażone każdego dnia. I dlatego ta mieszanka to jest u mnie numer jeden. Jeżeli nigdy wcześniej nie używałaś olejków eterycznych, być może brzmi to dla Ciebie troszkę magicznie, egzotycznie, ale to naprawdę działa. I to nie tylko przy komarach i przy kleszczach. My używamy olejków na co dzień. Naprawdę, to jest dla mnie taka apteczka numer jeden. Jak coś się dzieje, na przykład teraz jestem jeszcze przeziębiona, mam końcówkę kataru, no to praktycznie my się leczymy tylko i wyłącznie olejkami eterycznymi. Nigdy nas nie zawiodły. <laughs> Nigdy nie musieliśmy jeszcze skorzystać z antybiotyków, sterydów. Przeważnie kończy się na szybkim wygaszeniu infekcji. Link do pobrania przepisów znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli chciałabyś wprowadzić olejki eteryczne na co dzień w Waszym domu, żeby tak jak my wspomagać się przy infekcjach, przy czymkolwiek, migdałki, ucho, skóra, to odezwij się do mnie. Najlepiej na Instagramie, wiadomości prywatnej. Link też jest w opisie tego filmu. Chętnie pomogę, naprawdę. Bardzo lubię ten temat olejków, mogłabym się zajmować tym na co dzień <laughs> i bardzo chętnie Ci pomogę. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli tak, zasubskrybuj mój kanał, bo planuję więcej takich praktycznych treści dla rodziców. A jeżeli jesteś mamą i chciałabyś się dowiedzieć więcej na ten temat, jak ogarnąć dom, dzieci i znaleźć więcej czasu dla siebie, to koniecznie zajrzyj też do mojego kursu Mama ma czas i też znajdziesz go w opisie tego filmu. Dziękuję, że tu jesteś i powodzenia w tworzeniu mieszanki.